Musimy atakować.
Cześć i witam na kanale Chef's Gear Polska. Zbliża się Święto Niepodległości i w związku z tym zapraszam na prawdziwie polskie smaki. Przygotowałem kilka bardzo patriotycznych przepisów, więc zapraszam do oglądania. Jak wiemy, Święto Niepodległości od jakiegoś czasu budzi, co prawda wielkie, ale skrajnie różne emocje. Chciałbym dzisiaj temat załagodzić i zaproponować, byśmy to święto należycie obchodzili. Każde święto w Polsce bowiem kojarzy się z bardzo konkretnymi potrawami, a niepodległości jakoś nie. Wobec czego przygotowałem kilka bardzo patriotycznych dań, które moim zdaniem na tą okazję powinny zagościć na naszym stole. I dzisiaj w kolejności będziemy przygotowali śledź po żydowsku, placek po węgiersku, ryba po grecku, pierogi ruskie oraz barszcz ukraiński. Chciałem jeszcze chłodnik po litewsku, ale jest jesień i chyba na niego trochę za zimno. A roboty mamy sporo, zatem zaczynamy. Matiasy namoczyć w zimnej wodzie na całą noc. Kilkakrotnie można ją podmienić. Na drugi dzień płaty odsączyć i pokroić w 2-centymetrowe paski. Oczywiście, jak ktoś chce, można pokroić na szersze kawałki. Cebulę pokroić w piórka i smażyć we wrzątku przez około 30 sekund. Olej wymieszać z octem, dodać posiekany koper, ziele angielskie, majeranek, cebulę, posiekany w plasterki czosnek oraz odrobinę soli. Tak przygotowaną marynatą zalać śledzie. Przykryć i wstawić do lodówki na całą noc. Na drugi dzień śledzie gotowe do zjedzenia. Jak sami widzicie, przepis raczej prosty i można go dosłownie robić w marszu albo po marszu. A teraz placek po węgiersku. Jak sami pewnie wiecie, Madziarowie nie wiedzą, że mają u nas swój placek. Zatem to danie można uznać za rdzennie nasze. Bardzo pożywne i sycące, świetne na chłodne listopadowe dni. I robi się je tak. Mięso pokroić w kostkę.
Na głębokiej patelni lub w garnku rozgrzać olej, wrzucić mięso i utrzymując dość duży ogień, smażyć przez kilka minut bez mieszania. W międzyczasie pokroić cebulę w kostkę, a czosnek posiekać. Mięso raz wymieszać tak, aby przewrócić jak najwięcej kawałków. Wrzucić cebulę i czosnek i trzymać bez mieszania kolejnych kilka minut. Następnie kontynuować smażenie, tym razem już często mieszając, aż wszystko się zarumieni. Wsypać paprykę w proszku i wymieszać, aby połączyła się z tłuszczem. Odda wtedy najwięcej aromatu. Dodać też łyżeczkę musztardy i przecieru pomidorowego. Następnie wlać piwo i wodę. Doprawić solą, liśćmi laurowymi i zielem angielskim. Pieprzem. Gotować wszystko pod przykryciem około 1,5 godziny, co jakiś czas mieszając, aż mięso zrobi się bardzo miękkie. Uzupełniać tę wodę, która odparowała. Po godzinie do gulaszu dodać pokrojoną w paski paprykę. Mąkę rozrobić w wodzie zimnej, dopilnować, aby nie było grudek. Dodać do gulaszu i cały czas mieszając zagotować i redukować do konsystencji. Ziemniaki obrać, opłukać i 3/4 zetrzeć na grube wiórki. Resztę ziemniaków zetrzeć na papkę. Zetrzeć także cebulę, a czosnek bardzo drobno posiekać. W dużej misce dokładnie wymieszać wszystko z jajkami i mąką ziemniaczaną oraz solą i pieprzem. Na średniej patelni rozgrzać olej. Ciasto nakładać za pomocą chochli do zupy, mniej więcej jedna chochla na jeden placek. Uformować duży, ale niezbyt gruby placek i smażyć na złoty kolor z obu stron. Teraz pozostaje tylko wszystko ułożyć na talerzu i udekorować kwaśną śmietaną.
Jak wspomniałem, danie ma naprawdę niewiele wspólnego z samymi Węgrami, ale w tej postaci myślę, że zadowoli nawet najbardziej wyuzdane polskie i madziarskie podniebienia. A teraz czas na rybę po grecku. Moim skromnym zdaniem zbyt rzadko gości na naszych stołach, bo kojarzone jest tylko i wyłącznie ze świętem Bożego Narodzenia. A ze względu na swoje wartości odżywcze, ja chętnie widziałbym ją dużo częściej. Warzywa obrać i opłukać. Marchew, seler oraz pietruszkę zetrzeć na grubych oczkach tarki. Por pokroić w półkrążki, a cebulę w drobną kostkę. Cebulę zarumienić na łyżce oleju, a następnie dodać pozostałe warzywa. Wlać szklankę wody i dusić. Gdy warzywa zmiękną, dodać do nich paprykę słodką, przecier pomidorowy oraz sól i pieprz do smaku. Filety z dorsza pokroić na mniejsze kawałki, przyprawić solą oraz pieprzem. Rybę obtoczyć w mące, następnie w jajku i bułce tartej. Smażyć na złocisto na mocno rozgrzanym oleju. Rybę i warzywa układać warstwami na półmisku. Trochę warzyw, kilka kawałków ryby, warstwa warzyw i tak dalej. Wszystko zależy od wysokości naczynia. Proszę bardzo, danie można wcinać od razu, ale najlepsze jest następnego dnia, jak się już troszkę przygryzie. Oczywiście Grecy serwują je troszkę inaczej, ale co kraj to obyczaj. To teraz kierujemy się na wschodnie rubieże i robimy pierogi po rusku, czyli ruskie. Mąkę przesiać do miski, dodać sól. Do gorącej wody włożyć masło i roztopić. Stopniowo wlewać do mąki, mieszając wszystko łyżką. Połączyć składniki i wyłożyć je na podsypaną mąką stolnicę. Zagniatać ciasto przez około 10 minut, aż będzie gładkie i plastyczne. Ciasto włożyć do miski, przykryć folią i odstawić na 30 minut. W międzyczasie zacząć przygotowywać farsz. Ugotowane ziemniaki zmielić w maszynce. Mówi się, że nie powinno się twarogu mielić, ale ja to robię, aby uzyskać lepszą konsystencję. Doprawić solą, pieprzem i dokładnie wymieszać.
Ciasto pierogowe podzielić na 4 części i kolejno rozwałkowywać na cieniutkie placki. Małą szklanką wyciąć kółka z ciasta, a na środek nałożyć po jednej pełnej łyżce farszu lub tyle, ile się zmieści. Składać ciasto na pół i zlepiać dokładnie brzegi, uważając, aby nadzienie nie dostało się w miejsce sklejenia. W dużym garnku zagotować osoloną wodę i jak będzie mocno wrzała, włożyć pierwszą partię pierogów. Najlepiej nie za dużo. Po wypłynięciu gotować je jeszcze około 1,5 minuty. Pierogi wyławiać łyżką cedzakową i układać na talerzu. Podawać na przykład ze szkloną na oleju lub smalcu cebulą lub roztopionym smalcem ze skwarkami oraz z gęstą, kwaśną śmietaną. I tu mały wyjątek od reguły. Rosjanie faktycznie mają to danie w swoim jadłospisie, ale nie nazywają tych pierogów ruskimi. Nazywają je pierogi. To teraz barszcz po ukraińsku. Jeśli buraki są niegotowane, należy je ugotować, ostudzić i obrać. Następnie zetrzeć na tarce o grubych oczkach, przełożyć do garnka, dodać łyżkę octu jabłkowego, zalać zimną wodą do przykrycia, zagotować i odstawić na bok. Mięso opłukać, przełożyć do drugiego garnka, zalać 2 litrami zimnej wody, dodać jedną łyżeczkę soli i doprowadzić do wrzenia. Powstałą szumowinę zebrać łyżką cedzakową. Dodać grubo pocięte marchewki, seler, por, liście laurowe i ziele angielskie. Zmniejszyć temperaturę palnika na niską, tak aby woda tylko lekko mrugała. Gdy mięso będzie miękkie, wyciągnąć mięso, warzywa i przyprawy z wywaru mięsnego. Mięso można obrać i na końcu dodać do zupy. Kapustę pokroić na nie za drobne kawałki. Cebulę obrać, pokroić w kostkę i zeszklić na łyżce oleju. Dodać posiekany czosnek i przecier pomidorowy i chwilkę posmażyć. Dolać wywar z mięsa, dokładnie wymieszać i odstawić na bok. Ziemniaki obrać i pokroić w kostkę. W międzyczasie odcedzić buraki na sitku, zachowując cały wywar buraczany. Kapustę, ziemniaki i łyżeczkę soli dodać do wywaru mięsnego. Gotować do miękkości ziemniaków. Gdy ziemniaki będą miękkie, dodać podsmażony przecier z cebulką i czosnkiem, cały wywar buraczany, jedną szklankę ugotowanych startych buraków, ugotowaną marchewkę, fasolkę szparagową i dodać do smaku ocet oraz łyżeczkę cukru. Sprawdzić smak i gęstość zupy. Według uznania można dodać więcej startych buraków. Można dodać mięso z wywaru i śmietanę.
I teraz szczerze nie wiem, czy jest to nasza kolejna impresja, czy to danie faktycznie funkcjonuje za naszą wschodnią granicą. Ale jest jeden sposób, żeby to sprawdzić. Mamy akurat kolegę z Ukrainy w studiu. Nazar, chodź, spróbujesz zupy. Ciach. I? Dobra, czyli wiemy. Mają taką, tylko trochę inną. No i proszę, przy tak suto zastawionym stole możemy w pełni oddać się celebracji. Rozsiąść się na kanapie, włączyć sobie TVP, obgadać sąsiada, co nowe Passeratti kupił, ponarzekać na Unię Europejską, czy też zwyczajnie. Dzięki Wam wielkie za oglądanie, dzięki naszemu partnerowi sklepowi Expondo.pl i marce Royal Catering za wszystkie sprzęty i do zobaczenia!